Torciara ze mnie marna, ale jak chcecie zjeść po prostu pyszne ciasto, no to wiecie, gdzie mnie znaleźć. Na początku robimy bardzo prosty biszkopt, więc ubijamy białka razem z odrobinką soli. Żółtka mieszamy z wanilią oraz z olejem, a w międzyczasie stopniowo do białek dodajemy cukier. Kiedy białka są naprawdę ubite, dolewamy żółtek, a na końcu mąkę pszenną wymieszaną z ciemnym kakao oraz z proszkiem do pieczenia. Biszkopt pieczemy dosłownie 40 minut, a następnie dzielimy na trzy części. A skoro tort jakby szwarcwaldzki, użyłam wiśni z kompotu oraz frużeliny wiśniowej. Krem to po prostu śmietanka 30, cukier puder oraz wanilia. Do nasączania użyłam wiśniówki wymieszanej z sokiem wiśniowym. Na każdą warstwę dodajemy sporo bitej śmietany i dwa rodzaje wiśni. Jak już wiemy, tort szwarcwaldzki jest zupełnie inaczej ozdobiony, ale ja nie potrafię tego robić, więc użyłam gorzkiej czekolady oraz kropelek czekoladowych. Ciacho ląduje w lodówce na minimum 10 godzin, no i gotowe. Jest naprawdę przepyszne, bardzo proste, a cały przepis standardowo znajdziesz w opisie.